Zestaw Happy Meal to jedna z najbardziej oczekiwanych rzeczy podczas każdej wycieczki szkolnej. Niestety nasze oczekiwania względem zabawek, które się tam znajdują, nieraz mijały się z rzeczywistością. W dzisiejszym odcinku przygotowałem dla Was dziesięć najgorszych zabawek z Happy Meal'a w historii. Aż podziękujecie Bogu, że akurat wtedy nie byliście w McDonaldzie. Numer dziesięć. Jedna z najgorszych zabawek, jaka kiedykolwiek znalazła się w pudełku Happy Meal. Pacynka na rękę, choć to i tak dużo powiedziane. To najzwyklejsza w świecie torebka foliowa z nadrukowanym klaunem McDonalda. Już kanapka, którą bym tam włożył na drugie śniadanie, poprawiłaby mi humor bardziej niż jakakolwiek zabawa tym kawałkiem folii. Równie dobrze mogliby w Happy Meal nie dać nic i powiedzieć, że zabawką jest nasza wyobraźnia. Numer dziewięć. Zapomnijcie o kolorowych i świecących zabawkach. Według ówczesnego prezesa McDonalda najwyraźniej nie było nic bardziej pożądanego przez dzieci niż saszetka z nasionami i narzędzia do uprawy roślin. Grabiki i łopatka, które łamały się zapewne przy pierwszym wbiciu w ziemię, konewka, do której mieściła się mniej niż szklanka wody i ten karmnik dla ptaków, zbyt mały, aby jakikolwiek ptak mógł na nim usiąść, a co dopiero z niego zjeść. Numer osiem. Ten zestaw pochodzi z Burger Kinga, ale jedna z zabawek jest tak drastyczna, że po prostu musiałem ją wam pokazać. Meduza z rybek z ferajny, po części dildo, po części grzybek halucynogenny. Tu nawet nie chodzi o sam kapelusz, spójrzcie na tę fioletową żyłę. Dla porównania zobaczcie, jak meduzy wyglądały w filmie i jeszcze raz jak w zestawie dla dzieci. Założę się, że jeśli to matka wybierała zabawkę z dwojga rodziców, to zazwyczaj była to meduza. Numer siedem. Kojarzycie tę scenę, w której Chewbacca wychyla się z pojazdu A T S T, aby pomachać do Hana Solo? Twórcy tej zabawki kojarzą ją nieco inaczej. W ich wersji Chewbacca jest upośledzony i ma czterometrową głowę, której nie mógł zmieścić do maszyny. Oczywiście cały zestaw został zaprojektowany w podobny sposób, jakby wszyscy bohaterowie Wojny Klonów mieli amputowane głowy. Numer sześć. Daj dziecku pudełko, a na pewno będzie chciało zobaczyć, co jest w środku. Daj dziecku kolorowe, halloweenowe wiaderko z Happy Meal i patrz na jego rozczarowanie, kiedy zorientuje się, że w środku nie ma nic słodkiego. To tak jakby pod choinkę wręczyć dziecku sam papier świąteczny. Wiaderka te nie są nawet wystarczająco duże, aby zmieścić więcej niż kilka cukierków podczas obchodów po osiedlu. Numer pięć. W dwa tysiące siódmym roku McDonald's nawiązał współpracę z talent show o nazwie Idol. Z tej okazji jedną z zabawek oferowanych w ramach Happy Meal był odtwarzacz M P trzy. Wszystko byłoby ok, gdyby nie fakt, że odtwarzacz ten odgrywał tylko jedną piosenkę. Choć piosenką też bym tego nie nazwał. Była to zwykła czołówka z programu, którą każdy słyszał już z milion razy.
I to dopiero nazywa się chamska reklama. Ale biorąc pod uwagę wspomnianą już wcześniej foliową rękawiczkę z klaunem, to i tak jest postęp w dziale kreacji. Numer cztery. Changeables to fast foodowa wersja Transformersów z lat osiemdziesiątych, czyli roboty ukryte w frytkach, hamburgerach, a nawet szejku. Powiedziałbym, że to coś na wzór dzisiejszego gangu świeżaków. Niby kicz, a jednak w dzieciaki wstępuje dzicz. Powiedzcie mi, co sprzedajecie, a zrobimy z tego zabawkę. Brakuje jeszcze, żeby lumpeksy miały też swoją kolekcję zabawek, na przykład mówiąca waga albo dziurawy płaszcz udający ducha. Numer trzy. Kolejna seria zabawek, która co prawda nie pochodzi z McDonalda, ale z fast fooda White Castle, ale aż sam nie mogłem uwierzyć. Pewnego razu sieć restauracji oferowała swoim najmłodszym klientom produkty do higieny osobistej, markowane popularną wówczas kreskówką Hammerman. Wśród nich była szczoteczka do zębów, bezcukrowa pasta do zębów, mydło, a nawet gąbka do kąpieli. Kisnę na samą myśl. Numer dwa. Czego to się nie zrobi, aby zepsuć dzieciom zabawę? W dwa tysiące trzynastym roku McDonald's zamiast zabawek rozdawał dzieciom książki. I to nie byle jakie książki, bo o zdrowym żywieniu, dietetyce i takie tam. Jedna z nich była o Dianie, najmniejszym na świecie dinozaurze, który urósł w siłę, bo zdrowo się odżywiał. Ale jak to się ma do jedzenia z fast foodów? To tak jakby w sklepie z ubraniami z naturalnego futra rozdawać książki o ratowaniu zwierząt. Numer jeden. No dobra, ten punkt nie tyczy się zupełnie prawdziwej zabawki, którą rozdawał McDonald's, ale czegoś, co de facto znaleziono w Happy Mealu. I bez wątpienia nie jeden z Was chciałby, aby zdarzyło się Wam to samo. Mówiłem już o tym w odcinku o dziwnych rzeczach, które znaleziono w jedzeniu z fast foodów. Otóż w dwa tysiące siódmym roku ośmioletnia dziewczynka z Chicago znalazła w swoim zestawie zapalniczkę, lówkę oraz woreczek z marihuaną. Okazało się, że w jednym z domków ukrył je pracownik McDonalda, który to następnie o tym zapomniał i pozwolił wydać taki zestaw jakiemuś głodnemu dziecku. Dobrze, że dziadek w porę powstrzymał dziewczynkę, bo z gastrofazą, jaką by miała, jeden Happy Meal by jej nie wystarczył. Okej, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja Was zapraszam do poprzednich, między nimi dziesięć zaskakujących faktów o filmie Kevin sam w domu. Coś w sam raz przed świętami. Zobaczcie też najnowsze filmy na moich innych kanałach, które prowadzę na YouTube. Wszystko wyświetla się na ekranie. A ja się z Wami żegnam. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!